Dobra. Jesteśmy o czasie, a nawet przed czasem. Pierwszy dzień lipca. Zaczął się sezon ogórkowy, czyli urlopowy. X-em dojechaliśmy. Kiedyś pamiętam, to była chyba tylko brygada, zadanie takie, no, pozawakacyjne, rok szkolny i tak dalej. A teraz mamy wakacje, a widzę, że tutaj został ten X, to K, sto czterdzieści jeden, potem sto dziewięćdziesiąt dwa czwarta. Jedziemy teraz jako K już, X żeśmy zrobili i przechodzimy od razu na linię K. Jedziemy do na Maciejewicza.
Następny przystanek.
Widać, że sezon ogórkowy,
Oksywie Górna, Milczyn.
ogórkowo-urlopowy. Przejadę, no panie. O właśnie, trzeba od razu. I yy, mały, mniejszy ruch. Mniejszy ruch yy, i to hm, więcej stania na przystanku. Ludzie się nie boją na tych hulajnogach. Jedzie po środkiem ulicy hulajnogą, między tymi dziurami. Jak to kółko mu się w tą dziurę wpakuje, to mu się coś w łeb wpakuje jeszcze. To asfalt albo coś. Ludzie naprawdę ryzykują trochę, ale to... To, że tylko potem ulice są, ulice są zablokowane. Jak przejedziemy to ten, ten poligon, o, to jest chyba nie do ogarnięcia to, ten odcinek. Tak dziurawy, że robili to nawierzchnię, robili, a to najgorszą tutaj, chyba najgorsza w Gdyni to zostawili. To i Hutnicza jeszcze zresztą. No i także, także ruch mały i, i, i na plusie, na plusie, na plusie. Na Oburzu Centrum nawet dwie na plusie, musiałem ostać chwilę. No ale z tyłu już sto dziewięćdziesiąt cztery, sto dziewięć, trzydzieści dwa. No nie odstoisz za długo, no trudno. Najwyżej. Nic nie poradzę, a że ani nie pędził, ani tam nie wiadomo co. Gdzie mogłem, to, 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 to odstałem, żeby nie blokować, no ale tam akurat no, na Oburzu Centrum jest ta przebudowa i tam jest lipa. No i teraz X czy tam K jadące przez Sorry, ale coś tak jeszcze mnie trzyma. Ziewanie. Poniedziałek to wiecie, nie? A no i wóz dwadzieścia czterdzieści cztery. No ale to nie ma nic wspólnego z ziewaniem. Yy, ten. Tutaj na, na, na tym skrzyżowaniu Unruga, Bosmańska, Śmidowicza już jest troszkę inny kierunek, tam już widać rondo zrobione. To zamiast Unruga na Bosmańską do góry to się jedzie w Śmidowicza i wtedy nasypową. I nasypową do góry się włączamy na Bosmańską, jeżeli chodzi o linię sto dziewięć, sto, sto pięćdziesiąt dwa, jeśli o nas chodzi. No, ktoś wsiada. No, akurat jechałem powoli, to opóźnionko.
Następny przystanek. Dom H Zespół Szkół.
No, jak pani nas puszcza, to trzeba jechać. Jak pani puszcza, to trzeba jechać. Nie gadać. No, także dzisiaj mówię X K sto czterdzieści jeden, teraz jeszcze w kierunku tylko od Maciejewicza do Witamino Centrum. I sto dziewięćdziesiąt dwa czarne. Sześć kółek na sto dziewięćdziesiąt dwa.
Dom H Z Zbóż.
To zobaczcie, tak to można jeździć. Bez korków.
Następny przystanek. Stare Obórze.
Znakownik.
Tak to można jeździć. Bezkorkowo. Zobaczymy, jak będzie na sto czterdzieści jeden jeszcze. Myślę, że nie będzie raczej tragedii na Morskiej czy gdzieś tam. Na Witominie ciekawe jak będzie, o. Tam jest ciasno troszkę i tam się może kumulować. To zobaczymy.
Następny przystanek.
Szczególnie jak będziemy jechać z Sosnowej na, na Leśniczówkę.
Obróże Maciejewicza. Przystanek końcowy.
To tam się lubi korkować ten odcinek, już otwarty, że tak powiem. Z tego, że ja mogę, jak pani zapierdziela skrajnymi, się bardzo spieszy. Prawoskrętem. Czyli taki upał trzydzieści dwa, trzy, a nawet cztery, a dzisiaj szesnaście. <laughs> No już tu no szesnaście rano jak było, to myślę, że teraz jest siedemnaście, pokazuje osiemnaście, ale to on dodaje troszkę. Stopień dwa. A wczoraj był taki upał. No i dobrze, że jest chłodniej. Ja tam upałów nie lubię. Dobra, ja staję, nikogo nie ma, więc staję sobie z tej strony, żeby nie przeszkadzać. Bo ja tu ani stąd nikogo nie zabieram, ani się nie podstawiam.
Obróże Maciejewicza. Przystanek końcowy.
Po prostu muszę odstać pół godziny i sobie kapkę cofnąć nawet. O, żeby tu się wymijali. Dobra. Fala, tak? Na X-ie fala ma chyba rozkład, yy, że tak powiem, szkolny. Bo pokazywał mi Obórze Oksywie Dolne dwadzieścia jeden po, a przyjazd mam dwadzieścia trzy. No i tam też wcześniej jakieś takie przy, przyspieszone jak gdyby czasy. No ale to tam nie trzeba, nie można się tym sugerować najwidoczniej. Nie można ufać już nikomu. Nikomu. Dobra. Jeszcze lusterko siódma. To nie. Dobra, gaszę. Gaszę i odpoczywam. <laughs> Mam pół godziny. Ósma dwie, odjazd stąd. No niecałe. Dobra, na to.